Witam na moim kanale Tarot Moimi Oczami, a w szczególności witam wszystkie zodiakalne skorpiony. Kochani, miesiąc maj dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Zaglądamy w energię tego miesiąca i patrzymy, co tutaj się będzie działo, ale co już się wydarzyło, kochani, ponieważ no, mamy te dziesięć dni maja za nami, ale warto jeszcze spojrzeć i zobaczyć, co, co tutaj właśnie dla zodiakalnych skorpionów. Ale pamiętajmy, że jest to czytanie ogólne i nie z każdym będzie rezonować. Tutaj weź na tyle dla siebie, na ile po prostu poczujesz, połączysz się z tą energią. Tutaj Twoje życie codzienne, Twoje związki, partnerstwo, małżeństwo, kontakty z innymi, praca, finanse. Ale popatrzymy sobie też kartami anielskimi. Anielska odpowiedź na trzy grupy. Może zadasz po wysłuchaniu tutaj, po interpretacji tutaj tych kart tarota anielskiego, zadasz sobie pytanie, będziesz chciał, chciała uzyskać jakieś odpowiedzi, masz w głowie coś, co cię nurtuje i nie wiesz, jak zadziałać, jaką podjąć decyzję, to może tutaj właśnie karty anielskie udzielą ci takowej odpowiedzi. Ale wydaje mi się, że ważna dla Ciebie będzie też ważny przekaz z karty, ważny przekaz od Wszechświata. Ciało, trening. Jeśli nie umiesz latać, biegnij. Jeśli nie umiesz biegać, chodź. Jeśli nie umiesz chodzić, czołgaj się, ale bez względu na wszystko posuwaj się naprzód. Jednym z idealnych narzędzi do zmiany swojego życia są ćwiczenia fizyczne. Niech to będzie Twoją motywacją i trenuj. Rób pompki, przysiady, spaceruj, cokolwiek i zadbaj o swoje ciało. To jedyne miejsce, jakie masz do życia. Tutaj czakra podstawy i kamień dla Ciebie spinel. Kochani, no właśnie, taki jest przekaz, może wykorzystasz tutaj, ale patrząc właśnie na te karty, gdzie pokazuje się dziesiątka ognia, czyli jest pewne jakieś przytłoczenie, być może tutaj zbyt dużo pracy, jakieś obciążenie, to właśnie tutaj dla Ciebie przyda się ten, ten trening, aby zadbać o siebie, prawda, aby właśnie Może i też wejść na wyższy poziom rozwoju osobistego, czy, czy tego rozwoju duchowego. To też jest ważne, aby zadbać, prawda, o, o swoje ciało, w zdrowym ciele zdrowy duch, jak to się mówi. Ale kochani, do rzeczy. Wydaje mi się, że patrząc tutaj na te karty, już Wam mówię, jakie, jakie macie. Karta uwolnienia, czyli karta śmierci, karta kapłana, jedność, dziesiątka ziemi, karta cesarza, karta odnowy, czyli karta sądu, trójka ognia, karta maga i dziesiątka ognia. Odnoszę takie wrażenie, jakby niektóre zodiakalne skorpiony przechodziły jakąś metamorfozę, jakby coś w, w ich życiu, może sposób myślenia, postrzegania tej sfery duchowej, prawda? Jakby coś się skończyło i coś się zaczęło nowego, nowe postrzeganie. To jest tutaj, to jest w tym uwolnieniu, w tej karcie śmierci, czyli coś zakończyliście, jakiś pewien etap i to jest, no to jest też duchowa przemiana. Tutaj idziecie z, z czymś naprzód, zdecydowanie odchodzicie, zostawiacie coś, co już zdecydowanie nie funkcjonowało. A tutaj z taką wiarą właśnie chcecie spojrzeć na pewne sytuacje, pewne zależności, właśnie być może na tą sferę tej, tej duchowości. Tutaj karta arcykapłana, tutaj to są właśnie takie zwyczajowe punkty widzenia lub metody, to są też organizacje duchowe, to jest poszukiwanie mentorów i przyjaciół o, podob- o podobnym sposobie myślenia. Tutaj może też będziecie chcieli zachować pewną wiarę, w, że, że jednak no, może nie do końca pewne wasze poglądy, może jak, jakby to ująć, z, zeszły z, z obecnego, z wcześniejszego toru, toku waszego myślenia, prawda? Ale, ale zaiste, zapewne zachodzą lub już zaszły w was zmiany. I tu, tu duże zmiany duchowe. Uwalniacie się, odpuściliście, co, co już, już macie zupełnie inne spojrzenie. Być może wiele rzeczy wcześniej wam się nie podobało, jeśli chodzi o pewne przekazy, o tradycje, prawda, o kulturę, tutaj o, o religię, tutaj coś, coś takiego może, może być, może właśnie tu, tu macie takie, taki pogląd na, na w tym czasie na te sprawy. Ale kochani, jeśli chodzi o uczucia, o emocje, to tutaj są bardzo dobre karty. Tu jest dziesiątka ziemi, karta cesarza, czyli to jest bardzo stabilnie w rodzinie, to są bardzo szczęśliwe, to jest bardzo szczęśliwe życie rodzinne, ale to jest też i bezpieczeństwo finansowe. To tutaj jednak potraficie dostrzec, zobaczyć tą, tą magię w tych codziennych drobnostkach, prawda? Ale może to też i tutaj wcześniej nastąpiły zmiany, że, że, że to tutaj y, y, przyszły do Was pewne zmiany przy tej karcie śmierci, przy uwolnieniu. Być może, być może nowa praca, y, przejście na, na wyższy poziom, prawda, może tutaj awans jakiś, może tutaj może zbyt dużo pracy, ale odnoszę wrażenie, że zodiakalne skorpiony w tym czasie są zadowolone, ale jednocześnie obciążone, czymś zmęczone. Może nowa praca, tam gdzie realizujecie się zawodowo, wyczerpuje Was. Tu no, przy tej dziesiątce ognia to zdecydowanie właśnie jest zbyt dużo pracy. Tutaj może potrzebna będzie pomoc od innych, trzeba będzie zaakceptować, może tutaj trzeba podzielić się obowiązkami, może jesteś nowy w pracy, przyjmujesz zbyt na siebie dużo, chcesz się wykazać tutaj w tej karcie maga, prawda, że jesteś gotów, ponieważ no tutaj masz wszelakie możliwości, może w, pracujesz w zawodzie nauczyciela, prawda, i tutaj przytłaczają cię pewne, pewne obowiązki, to tutaj trzeba, powiedziałabym, poprosić kogoś, aby ktoś cię odciążył. Tu, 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 tu zdecydowanie, tu być może jest pewne, pewne przeciążenie. Tu w kontaktach z, z ludźmi, tutaj twoje myśli, czyli tu jest trójka buław. Tutaj sprawy wyglądają bardzo, bardzo dobrze. Tutaj masz plany długoterminowe, prawda, jeśli chodzi o jakieś kontakty, może to też i chodzi tutaj o, o tą sferę zawodową, prawda, albo o, o realizowanie się, gdzieś układanie się tutaj z ludźmi. Tu może poprzez tą kartę odnowy, czyli kartę sądu, może spojrzysz na pewne plany, które Wcześniej z kimś miałaś, miałeś coś do y, zrealizowania i coś odradza się na nowo. Tutaj jest korzystna ocena faktów i tutaj będziesz chciał, chciała pójść w nowym kierunku. Tutaj właśnie kontakty, podróże, prawda, różne sprawy biznesowe, kontakty, ale wydaje mi się, że bardzo, bardzo dobre kontakty z ludźmi. To, co sobie teraz tworzysz w głowie, w myślach, to jest dla ciebie jak najlepszy czas. Tym bardziej, że tutaj karta tło czytania pokazuje się rycerz ognia, szóstka powietrza, czyli tak jakby przy tej karcie uwolnienia, prawda? Zostawiamy coś za sobą, sprawy idą ku lepszemu. To jest koniec trudnej sytuacji, która u ciebie była wcześniej. Rycerz ognia to jest pasjonat, żądny przygód, pewny siebie, ale też i niespokojny. To są też niespodziewane wydarzenia, które mogą się zadziać w twoim życiu i tutaj właśnie no, powinieneś zadbać o swoje ciało, aby być sprawnym, jeżeli będziesz chciał, chciała gdzieś wyruszyć w jakąś podróż, podjąć się pewnych wyzwań, no to tutaj um, będziesz musiał, musiała zadbać, tak jak powiedziałam, o siebie. Koło fortuny, idą do ciebie zmiany, idą do ciebie naprawdę bardzo korzystne, pozytywne zmiany. Tutaj sytuacja nagle pójdzie naprzód i fortuna będzie ci sprzyjać, ale uważaj, paź powietrza i piątka powietrza, bo ktoś może ci tutaj no, szkodzić, mogą być nerwowe sytuacje. Tutaj musisz myśleć też logicznie, aby nie działać impulsywnie, prawda, bo może być jakaś, mogą docierać do ciebie jakieś prowokacyjne informacje, mogą pojawić się opóźnienia lub zmiany planów, prawda? I tutaj w tej piątce powietrza mm, będziesz musiał, musiała rozważyć motywy wszystkich osób. Zapewne będzie troszeczkę nerwowych sytuacji, ale ty sobie poradzisz, królowa powietrza, jeśli nie ty będziesz tak działać, niezależnie, doświadczona, realistka, dowcipna, podejmowanie neutralnych decyzji, to jest oczyszczenie się z tego, co ci nie służy, prawda? Dostrzeżenie humoru w, w sytuacji, prawda? Tutaj poprzez właśnie to uwolnienie będziesz tutaj jeszcze pod spodem karta księżyca, czyli no też taka intuicja tutaj, żeby nie błądzić po, po omacku, to zdecydowanie będziesz, wydaje mi się, umiała, umiał ocenić daną, daną sytuację, ale zapewne jakieś wyzwania, Trochę będzie trudno, trochę będzie ciężko, ale powiedziałabym stabilnie. W, w związkach, w partnerstwie bardzo dobrze, rodzinnie. Także tutaj, tutaj dla zodiakalnego Skorpiona hmm, czas maja niesie wiele pozytywnych sytuacji, ale zadaj sobie teraz pytanie i zobaczymy tutaj trzy grupy. Pierwsza grupa, jaka tutaj będzie odpowiedź, to co masz w głowie, pytanie, odpowiedź, podpowiedź od aniołów, co tutaj dla Skorpiona na ten czas. W przeciągu kilku miesięcy bądź pozytywny i jakaś okazja ci się nadarza tutaj. To tu już sam będziesz wiedział, wiedziała, czego to może dotyczyć, ta trójka ognia, prawda? Obfitość, sprawy wyglądają bardzo dobrze, ale tu też zachowaj pewną cierpliwość i yy, ostrożność. Także yy, masz tutaj już podpowiedź, odpowiedź na Twoje pytanie. Dla grupy drugiej, jaka tutaj będzie odpowiedź, podpowiedź dla Skorpiona od aniołów. Zobaczmy, co tutaj. Pytanie, które Cię nurtuje. Bądź asertywny, czyli tutaj w tej królowej mieczy zdecydowanie tło czytania. Wybierz nowy kierunek, może tutaj też ta trójka ognia, prawda? Nowy kierunek zupełnie już przy karcie odnowy, karcie sądu zupełnie. Tu jest ponowna analiza i ocena, korzystna ocena faktów, prawda? Czas pójść w nowym kierunku, to tutaj też tutaj fajnie się to układa i wielkie szczęśliwe zmiany, tak jak powiedziałam, tutaj karta cesarza to uwolnienie, czyli masz już tutaj odpowiedź w drugim pytaniu i odpowiedź trzecia, jeżeli tutaj wybrałaś, wybrałeś trzecią opcję. Zobaczmy, jaka tutaj będzie odpowiedź, podpowiedź na Twoje pytanie. Jak tutaj anioły chcą Ci udzielić. Poproś innych o wsparcie. Decyzja należy do Ciebie. I tutaj zobaczymy jeszcze, wybierz nowy kierunek. No właśnie, być może, być może tutaj przy tej karcie tej jedności kapłana, prawda? Tu może będziesz chciał uzyskać jakiegoś wsparcia, czyli tutaj poproś innych o, o wsparcie, ktoś, kto ma może więcej wiedzy, ale ty i tak podejmiesz tutaj decyzję. To, ta decyzja należy do ciebie, jeśli chodzi o wybranie nowego kierunku. Obojętnie czego by to nie dotyczyło tutaj, czy zmian w Twoim życiu zawodowym, czy jeśli chodzi o, o, o Twoje tutaj kontakty z ludźmi, czy może o Twoje tutaj partnerstwo, Twoje małżeństwo, Twoje relacje partnerskie. Także kochani, ale pamiętajmy, że jest to czytanie ogólne, taki przekaz od kart może tutaj coś Ci ten, ten przekaz uświadomi, czy pomoże, prze-, przekaże, jak właśnie przejść przez tą energię maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Może już coś się dzieje.